Witam Państwa serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będzie krótka wrzutka o tym, dlaczego pociągi już nie stukają charakterystycznie, nie robią tego, już nie ma takiego czegoś i dlaczego. Mianowicie jesteśmy sobie przy torach kolejowych w Świdniku i pokrótce powiem, dlaczego pociągi już nie stukają. Ma to związek z łączeniem szyn. Mianowicie szyny, które mamy tutaj, a w zasadzie tory, torowisko, które mamy tutaj, będąc precyzyjniejszym, jest to już torowisko nowsze, nowszego typu, generalnie dlatego, że ma nowe podkłady betonowe, nie drewniane. I tu mamy bardzo prostą odpowiedź, dlaczego nie stuka. Nie stuka dlatego, że tutaj nie widzimy łączenia szyny. Czy tutaj ktoś coś widzi? Akurat w cieniu stanąłem. Nie. I w dzisiejszych czasach szyny są po prostu spawane ze sobą. Nie wiem, czy ten spaw widać. O tutaj szyny są ze sobą spawane i szlifowane. Potencjalny moment, gdzie mogłem zrobić pociąg, to jest właśnie tu, ale widać, że szyna jest wyspawana i wyszlifowana, więc nie ma takiej opcji. Po drugiej stronie zresztą też. I to jest y, kwestia połączenia szyn. Y, Jeżeli szyny są nieszlifowane, to głównie jest widoczne przy drewnianych podkładach kolejowych. Nie mam tutaj gdzieś na podolędziu drewnianych podkładów, bo te wszystkie pięć torów, co tu są, przepraszam, cztery, pięć, piąty się zaczyna, tam są wszystko po, pomodernizowane, więc nie mam jak, jak nawet pokazać eee, drewnianych podkładów i starego łączenia szyn. Tutaj mamy, tak jak widzicie, spaw, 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 tam, o tu, o tu, o, o tu i wszystko jest pięknie, nic nie stuka i można rozwijać zawrotne prędkości na drewnianych szynach, po prostu by były większe wibracje. No tutaj torem, nie wiem, czy coś jeździ, nie wiem, czy to widać, że tu jest bardzo wykrzywiona szyna, udary tak zwane, więc jest po prostu o tako, wyjechał pociąg, więc nie wiem, czy tu coś jeździ. Aktualnie nie jedzie nic, więc można legalnie stać. Torem, który nie jest używany, bo ten tor ze względu na to, że nie jest zardzewiały, jak widzimy, bo coś niby nim jeździ, no ale no tutaj jest takie wykrzywienie, że to jest niebezpieczne. Pewnie jakieś pociągi towarowe z małą prędkością może, e, chociaż to też jest niebezpieczne, bo by się mógł wykoleić.
Ale cóż, cóż robić? Do zobaczenia w kolejnym filmie, może jakieś ciekawostki kolejowe też się znajdą kolejne. No proszę Państwa, jeszcze się postarałem i znalazłem w swojej okolicy stare łączenie toru. Tutaj mamy y, łączenie toru, y, gdzieś tu obraz uciekł, na y, przykręcane po prostu. Widzicie, że tor jest niezespawany, między szynami jest dziura, znaczy dziura, przerwa, synapsa i dlatego jest dźwięk cz, cz, bo po prostu wózek się obija o, o tą przerwę, w zasadzie o łączenie szyn. Także tak to wygląda. Pięknie, tu jest drugie. Także są szyny spinane y, opaskami takimi przykręcanymi. One są przykręcane w pięciu miejscach. Z pięć śrub, one są takie, o, w zasadzie w sześciu powinny być, ale jest mocowanie ten i nie dałoby się tu przykręcić. Widzicie, że tu jest dziura z jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a tu to jest nieprzykręcone, bo, bo, bo nie ma jak w zasadzie, bo ta śruba musiała być od tej strony, nie mieli jak włożyć pewnie i dlatego nie przykręcili. Tutaj jest sześć śrub, także tak to wygląda. No, więc tyle.